Testy gadżetów treningowych z Temu bardzo Wam się podobały i oglądaliście je w ogromnych ilościach. I chyba Temu to dostrzegło, bo dzisiaj przyszła do nas cała paczka. Ten gigant. Otwórzmy ją razem i sprawdźmy, co w środku skrywa ten gigant. Natalka, pomożesz?
Proponuję zacząć od rozcięcia. Myślę, że tyle wystarczy.
Okej, no to otworzyliśmy i pierwsza rzecz to jest taka siatka. Może spróbujemy otworzyć to opakowanie i sprawdzimy, co to jest. To jest taki cel, który kładziemy na okienku. Tak naprawdę to mocujemy na okienku i próbujemy w niego trafić. To będzie bardzo przydatne. Bierzemy następną rzecz. I tutaj mamy rękawice, które mają bardzo ładny design i są one naprawdę bardzo solidne. Czekamy na test. Dobrze, kolejna rzecz. Jestem ciekaw, co to będzie. Są to spodnie bramkarskie z gąbkami. Pierwszy raz widzę, żeby spodnie bramkarskie miały gąbkę na tyłeczku. Jestem ciekaw tych spodni. Bierzemy kolejną rzecz. Okej, i mamy tutaj bardzo ładne opakowanie. W środku są rękawice bramkarskie, które również wyglądają bardzo solidnie. Odkładamy je na bok i przetestujemy je później. Następna rzecz. Jest to koszulka bramkarska i pierwszy raz widzę, żeby miała ona gąbkę na brzuchu. Jestem bardzo jej ciekaw, ale przyznajcie, że kolorystyka jest świetna. Pięknie to wygląda. Oj, i tu chyba będzie coś ciekawego, bo jest to ciężkie. Spróbujmy to rozłożyć. To jest chyba taki pompowany ludzik do rzutów wolnych. Siema Marian, miło cię poznać. Przydasz mi się. Tylko tutaj znowu będę potrzebował Natalki. Mamy tutaj dużo styropianu. I ja widzę, że jest tam coś złotego. Wow! Zobaczcie, co to jest! Mamy tutaj złotą piłkę. Bardzo się cieszę, odbierając ją. Dziękuję, piękna jest. Wyjmijmy już tą folię, bo zasłania wszystko.
Ale zobaczcie! Są tutaj złote korki C R siedem. Ale one ciekawie wyglądają. I mamy kolejną rzecz, karton. I Natalka, proszę po raz kolejny o pomoc.
No i
Jestem ciekawy, co jest tutaj. Pole minowe, tylko wersja, tylko jedna nitka. Jestem ciekaw, czy to się sprawdzi. Jak widzicie, mamy bardzo dużo rzeczy do przetestowania. Napiszcie w komentarzach, jakie trzy rzeczy powinniśmy przetestować najpierw, a temu dziękujemy za paczkę. Ale mam też coś dla Was. A wszystkie produkty, które widziałeś przed chwilą, możesz kupić za pomocą tego kodu taniej. Jeżeli jesteś nowym użytkownikiem Temu, możesz otrzymać pakiet voucherów o wartości czterysta złotych oraz ekskluzywną cenę promocyjną. Wykorzystaj ten kod. Dobrego dnia!